Masz dość wzdęć, problemów trawiennych i braku konkretnych odpowiedzi na temat SIBO? Mam coś dla Ciebie. W każdy czwartek wspólnie hakujemy problem SIBO. Jest to zapowiedź nowej serii, w której wyjaśniam, skąd się bierze ten problem i jak go rozwiązać raz na zawsze. Każdy temat omówię w trzech prostych krokach. Krok pierwszy, czy to mój problem? Zadam Tobie kilka kluczowych pytań, które pozwolą zweryfikować, czy analizowany problem dotyczy właśnie Ciebie. Krok drugi, jak to sprawdzić? Pokażę Ci badania, które pozwolą potwierdzić bądź wykluczyć problem jako przyczynę SIBO. No i krok trzeci, jak to naprawić? Podam konkretne kroki, abyś mógł bądź mogła raz na zawsze pozbyć się SIBO. Jeśli chcesz w końcu zrozumieć SIBO i wziąć sprawę w swoje ręce, zaobserwuj profil, żeby móc to zrobić. Widzimy się w czwartek. Pierwsza przyczyna SIBO już na tapecie.